Witam, nazywam się Adam Wojtyszko. Jestem reżyserem słuchowisk radiowych i zostałem poproszony o to, żeby troszkę opowiedzieć o swojej pracy. Pracy, która według mnie należy do najfajniejszych możliwych na świecie. Z kilku powodów. Po pierwsze, radio ma niesamowitą siłę oddziaływania. Między innymi dlatego, że skupiając się na jednym ze zmysłów, czyli na słuchu, potrafi organizować też wszystkie pozostałe. Słuchowiska radiowe są według mnie właściwie możliwością nieograniczonego budowania światów. Rzeczywistości, które będąc pozornie skromnymi produkcyjnie, potrafią otwierać horyzonty, o których nawet się nie śni, kiedy myślimy o pracy na planie filmowym, serialowym czy w teatrze. Zacznę może od tego, że oczywiście zwykle podstawą pracy nad słuchowiskiem jest znalezienie dobrego scenariusza. To znaczy, świetnie jest, jeżeli mamy możliwość wybierania sobie materii literackiej, na której będziemy pracować. Czasem jest ona narzucona. Ale spróbuję powiedzieć o tym, na co ja zwracam uwagę w momencie, kiedy czytam tekst, który potencjalnie później będzie produkowany. Pierwsze, na co zwracam uwagę, to czy jest teza, jakiś rodzaj uniwersalnego, ogólnego zdania, w którym można zamknąć sens całego scenariusza. I nie chodzi mi o to, żeby sztucznie naginać się do jakichś sformułowań, na przykład, nie wiem, miłość wszystko zwycięża, albo wszyscy ludzie to świnie, albo wojna jest okropna, no chyba że na tym się zarabia. Natomiast sugeruję każdemu, kto będzie chciał zająć się pracą nad słuchowiskiem, zrobić sobie ten rodzaj eksperymentu i ćwiczenia, znaleźć w scenariuszu to jedno zdanie, które określa jakby naturę całego zjawiska, nawet tylko po to, żeby to później połamać, nawet tylko po to, żeby się do tego zdystansować i żeby po skończonej pracy powiedzieć sobie: o matko, wyszło mi zupełnie coś innego, sens jest zupełnie inny i dobrze, dlatego że nie wiem, po co robić teatr, sztukę, po co pracować w radiu, jeżeli nie po to, żeby dowiedzieć się czegoś o świecie i o samym sobie, również o tym, jak go postrzegamy. Więc najprościej rzecz ujmując, wydaje mi się, że fajnym eksperymentem jest to, żeby czytając scenariusz słuchowiska, albo nawet inną formę literacką, z której potem chcemy wystrugać słuchowisko, znaleźć sobie tą tezę i ją później sprawdzać po prostu.
Drugą rzeczą, o której zawsze, zawsze myślę, jak czytam scenariusz, to to, czy udaje mi się jakąś strukturę uchwycić i złapać. Wielu ludzi ma alergię na schematy i na struktury i ja to doskonale rozumiem. To znaczy uważam, że zamykanie w sztucznych formach czegoś, co powinno być organiczną i kipiącą rzeczywistością, jest raczej krzywdzące. Natomiast tak samo jak z tezą, uważam, że bardzo ważne jest to, żeby rozumieć, jak działają sztuczne schematy po to, żeby je później łamać. Zwykle czytając patrzę, czy mamy tak zwaną ekspozycję, czyli początek scenariusza, w którym poznajemy naszych bohaterów, poznajemy ich w naszym środowisku naturalnych, czegoś się o nich dowiadujemy. I w radiu, co jest jakby to, co odróżnia od właśnie serialu, filmu czy teatru, mamy tylko w dźwięku możliwość pokazania, gdzie się znajdują, jak żyją, jacy są nasi bohaterowie. Tu przestrzegam przed bardzo częstą pułapką sztuczności, gdzie w dialogu próbujemy opowiedzieć sobie rzeczywistość. Czyli na przykład ktoś zwraca się do kogoś zbyt opisowo. Czyli mamo, mogę cukier? Oczywiście, córeczko, przecież stoisz na balkonie w blasku słońca. Tego typu próby opowiedzenia rzeczywistości są okropne i odradzam i radzę czyścić i szukać wszystkich innych metod niż posługiwanie się dialogiem w sposób, który jest raczej właściwy didaskalium. Będziemy o tym mówić. W radiu mamy milion sposobów na to, żeby zaznaczyć przestrzeń, żeby powiedzieć, gdzie się znajdujemy, jaki to jest adres. No i czego możemy się po tej rzeczywistości spodziewać. W strukturze zaczynamy od szukania ekspozycji, czyli tego, co nam opisuje rzeczywistość. Potem szukam tego, co jest stawką naszych bohaterów, bohatera. Czyli tego, co jest najważniejsze dla postaci i głównej motywacji. Nieważne, czy to będzie walka o uczucie, czy to będzie chęć przeprowadzenia doskonałego napadu na bank, czy zabicie prezydenta wszechświata, nie ma znaczenia. Zawsze ważne jest to, żeby wiedzieć, co jest główną siłą napędową fabuły. Czyli jeżeli mam bohatera, chcę, żeby on mi określał to, co jest akcją, czyli to, co w ogóle tworzy podstawową materię słuchowiska. Jeżeli już wiem, jaka jest stawka, patrzę na to, czy te ograniczenia, które napotyka, są interesujące, są ciekawe i czy jest szansa na to, żeby Na tym poziomie konfliktu bohatera z trudnościami powstała interesująca rzeczywistość. Struktura jest o tyle perfidna i przewrotna, że może być obłędnie elastyczna i stawką bohatera może być zarówno dążenie do czegoś, jak ucieczka przed jakimś koszmarem, może być przetrwanie, może być pazerność, może być chęć samorozwoju. To jest strasznie pojemna pula. Chodzi mi o to, żeby doskonale wiedzieć, reżyser musi po prostu wiedzieć, co określa jego bohatera, co określa jego postaci. Później przy rozmowie z aktorami może się okazać zupełnie bezradny, kiedy zostanie po prostu zapytany o to, czego moja postać chce, ale o tym za chwilę. Kiedy już wiem, jaka jest stawka bohatera i orientuję się, że te dążenia bohatera do celu są mniej więcej ciekawe, interesujące i dają możliwość, szukamy przewrotności. Już oczywiście poza tym, że ważne jest, jakim to jest językiem napisane, czy to jest w miarę potoczne, czy nie jest jakimś sztywnym bredzeniem, czy nie jest jakimś przerażającym nadużywaniem związków frazeologicznych. Tych pułapek też jest 1000 i to się czuje. I to czytając nawet teksty zawodowców i amatorów, i zawodowców, odruchowo uczymy się wyłapywać sztuczności i jakieś takie karykatury, które teoretycznie mają nam coś mówić o naszym świecie, natomiast go tylko pogrążają. Więc kiedy już wiemy, czego chce bohater, wiemy, jakie są uwarunkowania i przeszkody, z którymi musi walczyć, szukamy przewrotności zarówno na poziomie dialogu, jak i samej struktury scenariusza. Czyli fajnie jest wiedzieć na przykład, że nasz bohater właśnie włamuje się do skarbca w Pentagonie, gdzie są tajne dane KGB, ale zawsze lepiej, kiedy okazuje się, że tak naprawdę to nie jest najważniejsze, bo równolegle cały czas walczy o miłość życia i istnieje inna ukryta, równoległa stawka, która tą motywację podbija, podnosi. To najczęściej w moim wypadku jest moment, w którym na nowo weryfikuję tą tezę, czyli to podstawowe założenie, zdanie, które opisuje, o którym opisuję sobie słuchowisko, ponieważ ta przewrotność zwykle ubogaca, zwykle dodaje. To znaczy, Czytałem też scenariusze, gdzie następowała jakby degradacja czy dekonstrukcja tej tezy, gdzie myślałem, że bohaterowi chodzi o coś ważnego, a tak naprawdę okazywało się, że powodują nim jak najgorsze pierwotne instynkty i to też było bardzo interesujące i bardzo pouczające, bo myślę sobie czasem, że deptanie nadziei w wypadku sztuki też niesie silny przekaz, więc to jest coś, co ja czasem perwersyjnie lubię sobie zafundować, czyli obnażyć pewne prymitywne mechanizmy i w momencie, kiedy mówimy o tezie, w momencie, kiedy mówimy o strukturze i o motywacji bohatera, jest to bardzo przewrotne i bardzo okrutne i ja to lubię.